Pam, bram, bam, bam, bad piggies. <laughs> To może być coś takiego, jeśli tak, to napiszcie w komentarzach i siema, to jest Alex i oczywiście Bad Piggies. I bardzo dziękuję, bo dobiliśmy dwieście wyświetleń, to jest dwieście dwadzieścia cztery wyświetlenia, przepraszam za moje przyzwyczajenia się, no, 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 no. No, a jeśli wam się spodoba takie, takie, takie intra dziwne z Bad Piggies, to <laughs> możecie napisać w komentarzach. Dobra, my tu już wszystko przeszliśmy, wszystko jest tu przejdzone. No i teraz będziemy Race and Swift. I tutaj skończyliśmy na siedemnastym, osiemnastym, więc zaczynamy. To teraz tu. Dobra, a jeśli wam się film spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem i mieć powiadomienie na następny film, bo dobijamy już trzysta wyświetleń. To bardzo fajnie, że dobijamy. O, dobra. Podmiot szatański. O Jezu, podmiot szatański się rozwalił. O lolo. Weź zdobądź to. Co tu się odwala? Jezu, wszystko zrobiło. Ja nie mogę. Zobacz. Znowu. Taki to jest... Taki to jest... Psujące się. Dobra, na pewno nie zdobędziemy tej skrzyneczki. Nie użyję kleju. Też za bardzo nie działa na to. Wow! Jezus Maria, się to poleciało całe. Dobra, jedzie, jedzie, jedzie. Z górki na pazurki i... Dojechał, jest! Jeszcze się bardziej rozwalił, oh my god. Dobra. Mm, to, no i na jedną gwiazdkę. W ogóle mieliśmy nakarmić tego króla, bo ja dostałem... Patrzcie mój, mój poprzedni odcinek. Oczywiście to jest część dziesiąta. No i widzicie, i dostałem czterdzieści ciasta i go nie nakarmię. No jestem normalnie... Normalnie jestem barbaryła, żeby, żeby nie nakarmić mojego króla. No to jest dziwne. Dziwne, prawda? Ale tak normalnie to naprawdę dziękuję, że dobiliśmy dwieście wyświetleń i dwanaście, może jedenaście, nie wiem. dwanaście, jedenaście subskrypcji chyba dobiliśmy. Spojrzałem na statystyki i tak wam powiem, zaczęło mnie trochę tam subskrybować, a trochę i nie. Takie smutne, ale też wesołe, że ktoś mnie subskrybuje. Dobra, mm, dobra, nie będziemy go karmić, bo to zajmie nam pół roku. Całe pół roku. <laughs> I X D, X D, normalnie X D. Zobaczymy, jaka jest godzina. trzydzieści siedem. Będzie taki szybki odcinek, bo ja nie mogę tak długo nagrywać, bo... Um, bo tak Dobra. Co to jest? Tu ma podmiot szatański jakoś <laughs> pojechać, ale ja nie, tak będziemy nazywać podmiot szatański. Ehm, tutaj jakoś ma zjechać. Co ma pierwsze zrobić? Ma się jakoś unieść. Jakoś nie rozwalić się. Tu przejechać. Jakoś zrobić pętlę i się normalnie rozwalić na trzydzieści, trzydzieści kawałków. No to zrobimy nasz podmiot szatański, który będzie... Czyli ma być taki, taki. To się to jest połowy dziwne. A możemy tu użyć. Ja jestem głupi. Bum. Się rozwaliło się całe, więcej się nie mogło rozwalić, naprawdę. No i purtu zrobiło się całe. No i się wszystko rozwaliło. To jest właśnie ten podmiot szatański, który będzie rozwalać ciągle. No dawaj. Nie tu. Aha. No zrobiliśmy też ten kość, tą głowę. No i więcej już chyba. Więcej już się nie... Nie wiem, już bardziej się nie pojechał za bardzo. Dawaj. Podmiot pojedzie. Mm. Nie doskoczyłem. Nie, nie, nie doskoczyłem. On nie doskoczył, to... Nie wyskakuj tu. Jaki ten podmiot jest nierówny. sto dwadzieścia. Nie będę płacił sto dwadzieścia i pół G na, na ludzkie wyobrażenie. Dobra, tutaj. Bum. Co się... Co się... Co się stało? Co się... Co się stało? Co się... Co się stało? Bo ja nie rozumiem. Naprawdę. Co się stało? To się jakoś zgliczowało i zaliczyłem punkt. Okej, dobra, nic nie mam powiedzenia na słowo. O mój Boże, ta gra jest naprawdę już powalona normalnie. Dobra, trzeba tylko skierować tutaj. I tu ma to zdobyć. O kurde. Tu ma jechać? Dobra. Kurde, nie, nie. Chodź tu, podmiot. O kurde. To się rozwala z tym podmiotem. Jezus, się rozwala. Jakoś dojechać, jak mam niby to dojechać?
To, to w ogóle nie działa. To jest raz. Zrobimy coś takiego. To, to tempo to nie zadziała. Boże, dobra, walić to. Tak, tak pojedzie nas. To pojedzie. Patrz, jak jedzie normalnie jak odważny. Dobra. Cały się rozwalił, no normalnie. To jest jakiś... To jest podmiot, który nie umie jeździć normalnie. To jest jakiś szatański podmiot. Teraz tu... Nie! To się cały rozwaliło bez kitu. Masakra, masakra. No i ciepło się rozwali bardziej. Ajajaj, dzisiaj na mnie wychodzi co... Nie wiem, dzisiaj mi to nie wychodzi. Dobra, tutaj wyskakujemy. Jedziemy jak pędzi, struś pędzi wiatr normalnie. Nie, nie, nie! Dobra, a teraz co mam robić? <laughs> Teraz co niby ja mam zrobić? No mam jeszcze jeden pomysł, żeby podmiot szatański jechał szybciej. To mam na... Jej, już nie wywróci się, ale to jest jednak... Moje przemyślenia są bardzo złe. Podwójny silnik! Dobra. Tu jeszcze się nic nie st... Podmiocie, gdzie ty lecisz? Gdzie ten podmiot poleciał? Z kitu? Ten podmiot w ogóle nie działa ani na zmysły moje. Dobra, zapłacimy to sto dwadzieścia hajsu, bo ja nie wiem, jak mam to zrobić, nie wiem. Tak, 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 rzekomo ja. Tak mam zrobić. A, może B. C? Nie, A. Jo. Gdzie to zwaliło się? Weźmy punkt B. Nie wiem, czy to równowagę zachowa. Tutaj! Jest, jest, jest! Jest! Ale to do... Jezus Maria. osiem sekund dało się, ty, dobrze. Dobra, w dzisiejszym odcinku to tyle. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. A jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, więc papatki! Oh my god.